Ile trwa ta bitwa? Dwa, dwa tiki? Cześć! Witam w nowym europkowym odcinku. Tym razem już powrócimy do robienia osiągnięć i robimy, zrobimy szwedzkie, oś... szwedzkie osiągnięcia. I one głównie chciałem zrobić dwa, te już starsze, czyli Swedish Not Overpowered, czyli żeby mieć całą bałtyjskiego, zrobić jeziora, morza. W sensie podbić wszystkie prowincje, które graniczą z Bałtykiem. Graniczą z Bałtykiem. Bałtyk był jakimś państwem, no, które są nad Bałtykiem. To to może się uda zrobić, choć wątpię, żeby mieć osiemdziesiąt regimentów Karolinów. To raczej trzeba będzie do tysiąc siedemsetnego grać i nudzić się. Więc raczej tego nie zrobimy. A, no i Lion of the North, czyli żeby zacząć jako Szwecja, dołączyć do Protestanckiej Ligi i zwyciężyć z cesarzem. Też sobie poobejrzymy epickie misje Szwecji, które są no, <laughs> dosyć potężne. E, no i spróbujemy taką zrobić mocną Szwecję. No a Szwecja, jak wiemy, w tej grze ma bardzo mocne idee. No i dyscyplinkę, to już dwadzieścia procent Infantry Combat Ability. No, no jest mocnym krajem, bądźmy szczerzy, jest mocnym krajem. I też spróbujemy zrobić taką Szwecję bardzo pod jakość wojska. Spróbujemy mieć najwyższą jakość wojska, jaką się uda. No i ogólnie te trzy, pierwsze cztery misje to są odnośnie wyzwoleń. One dają jakieś bonusy, ja spróbuję. No pierwsze jest bardzo łatwe, żeby mieć militarnego advisora. W sensie to, military advisor, to nie jest w sumie pierwsze. To wystarczy mieć dwa kraje, które wspierają naszą niepodległość. No i to też jest łatwe, trzeba mieć Free Company i sto procent Liberty Desire albo sto procent Armii. Litwa wspiera naszą niepodległość, Szkocja również, więc mamy już pierwszą misję zrobioną. E, trzecia wymaga, żeby mieć dwa przywileje state'ów, więc teraz to zrobimy. To jest się trochę zadłużymy, więc już weźmiemy pierwszą pożyczkę, żeby zrekrutować więcej galerek. Tak, mamy już te wszystkie misje zrobione. O, dostajemy coś takiego. Dwójkowego tańszego z dyscyplinką. Dwa-, dwieście Papal Influence i albo dwie-, dwadzieścia prestiżu. Te dwa są bardzo mocne. I wiecie co? Ja nie wiem, czy ja nie wziąć dwieście Papal Influence. No ale i tak się będziemy przechodzić na protestanty, zrobimy tańszego doradcę. W tej misji dostanę a new leader, no w sumie niezłego generała. Tego co my dostajemy, znowu event. Każdy rywal, który ma zero relacji, ale to jest mocne. Przecież ty teraz też zaczniesz wspierać. Albo co? Manpower Recovery Speed, Liberty Desire. Nie! No byku, przecież to jest super potężne. Przecież teraz jeszcze... A, no dobra, jeszcze Polska. To by się dało tak wypocić, żeby było też, no, bardzo dobrze. No przecież to jest zmiażdżenie totalne jedenastego. Ale są mocne te misje. A z tego dostajemy kolejny event. Albo lepszą da... O, albo tysiąc tysięcy manpowera, fajne.
Da, jeszcze jest dwunasty, więc powiedzmy wojnę. No, to jest totalne zmiażdżenie. Niby Teutonic Order dołączy, ale ja to mam gdzieś. I możemy jeszcze tą misję zrobić. I to nam da od razu stabilkę i jeszcze claimiki na Skanie, co jest dobrą rzeczą bardzo. Zrekrutujmy naszego <laughs> tańszego doradcę, który jest dwójkowego, głosuje kiedy tylko jeszcze jest dyscyplinkowy, nie! Nie, czy tutaj dostanę stack wipe'a? Prawdopodobnie. Ty nie dojdziesz tutaj na pomoc. Dostaniesz tu stack wipe'a pewnie. Przecież na minusie walczysz niby. Nie, doszedłeś! <gasps> Wow! Wow, ale to jest Szwecja. W sensie, gdyby to nie była Szwecja, to było tak samo, no ale po prostu takie, takie przemysł mi doszło, co? Oho, tu dojdzie do dość sporej bitwy. Mamy lepszą armię, mamy też dyscyplinkę, ale my możemy to przegrać. My to przegramy. Jednak liczba wojsk daje, robi swoje. Ja wycofaj się. O, a tutaj na przykład Teutonie się desantują na Sztokholm, bo chcą zostać rozwaleni przez nas. Stack wipe, stack wipe, stack wipe. No niestety nie był stack wipe, szkoda. Tak, oni tu niby mają większą siłę, ale my się spróbujemy tu wbić. Powinna być jakaś szansa na zwycięstwo. Tak, bo Norwegowie nie pomogli. Dobra, i teraz trzeba szybko tu lecieć. Szybko leć. Leć, żebyś ty tu nie mógł uciec. Dobra, ty tu nie uciekniesz? Nie, no jak uciekasz, to i tak przechodzisz. A no tak, bo przecież masz dwie strony, ale jestem głupi. Nieważne, nie było tematu. Oj, płacząc sześćdziesiąt dukatów, nie trzysta, skoczą się na ten pizdy. Ja chcę ten fort, bo on jest tu bardzo dobrze sytuowany i całą Skanię dla misji. Oj, i dostaliśmy Rise of the Sweet Kingdom. Sweet, co ja mówię? Wiecie, o co chodzi. Okej, i... No tak, ja chcę, żeby John Waza rządził nami. Też John, rządzi nami Chad John Waza. I teraz wypowiedzmy wojnę kontra Gotlandii na re, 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 Reconquest Casus Belli. Będzie trudno z desantem na nią, szczerze powiem. No ale mam nadzieję, że my wygramy morsko. W sensie morsko będzie największy problem. Okej, mamy epicką bitwę morską, którą możemy przegrać, bo nie mamy admirała. Nie wiem, co się dzieje, że Nowogród zaczyna wygrywać tą wojnę, więc ja się też tam chcę wbić. Nie, on nie wygrywa, w sensie on przegrywa, ale jeszcze coś mu zostało, więc może coś tam wyskrobie jeszcze. <laughs> Że też Liwonię zaatakował. No bo nie dołączy Teuton i nie dołączy niewiele, w sensie... Trzeba się zdecydować. Dobra, na początku Nowogród, nie, nie rozwalmy tej kampanii, bo idzie dobrze. E, lecz szybko, zjadamy Gotlandię, już niech będzie nam nikt tutaj więcej piracił. Ja bym szczerze tu zwiększył e, autonomię, bo nie chcę mi się tam na razie desantować. Wiem, że to jest debilna decyzja, no ale ją i tak zrobię. I powiadamy szybko tobie wojnę, bo Teutonie nie dołączą. Ja bym szczerze z ciebie całego zjadł. Okej, oddadzą nam jedną prowincję sto dwadzieścia pięć dukatów. Mi to na razie zadowala, bo chciałbym się bardziej na Liwonii skupić. Mam już też misję na Skanie, ale jej na razie nie wiem, nie robię, bo nie wiem, na ile trwa ten claim na Norwegię. Dobra, musimy się <laughs> niestety na Narwę zdesantować, bo Moskale nie dadzą przejścia. Uuu, minus dziesięć autonomii wszędzie.
trzydzieści dukatów albo jedna stabilka, nie no, minus dziesięć autonomii wszędzie, byczku. O, Polacy zainterweniowali w tej wojnie, w sensie wypowiedzieli wojnę Liwonii, więc jest trochę patologia. Przynajmniej chciałbym Rygę zająć. Nie! Nie zajmuj mi tego! Ja to chcę. Nie, nie, tego to ja, tego to ja nie chcę akurat. O! Uda mi się, uda mi się tą prowincję jeszcze Polakom zabrać. Dobra. Zabieramy dość pokaźny kawałek ziemi w Inflantach i nie ma nawet punktów, żeby to skorować. Aha. Mamy już renesans i renesans zaczniemy dewować chyba tutaj. Tak, w Rydze jest gorzej. Głównie za punkty militarne, bo ich mamy bardzo duży nadpas. W sensie zapas, nie nadpas, co ja mówię. I tak właśnie Sztokholm w dwa dni stał się większy od Wiednia. Można, można. Europa pokazuje. Co? Dlaczego mamy Jagiellona na tronie? <laughs> No nasz ultra chat Waza zginął niestety. <laughs> Mamy teraz Jagiellonów na tronie. Moskwa jest też wymęczona wojnami, więc zróbmy na nią rajd. Mamy dwukrotnie większe siły. Powinno być nieźle. U mnie tak naprawdę głównym celem tej wojny jest zająć Nowogród, bo mam pod to bardzo fajną misję. O, o, o! Reformy Gustawa Adolfa. Dobra, fajnie. Nawalnych na pewno nie będziemy, znaczy jakich nawalnych? Morskich nie będziemy robić. Pod najemników w sumie też nie. Ja bym zrobił pod morali armii Infantry Cost, to jest do końca gry, nie? Więc tak, i profesjonalizm jeszcze dostaniemy. O, już dziewięć procent mamy. Ogólnie też bardzo chcę tą wojnę wygrać, żeby mieć nareszcie przejście, bo to jest bardzo wkurzające ciągle tędy pływać. O, jeszcze reformy pod Yearly Army Tradition i Yearly Professionalism. I to ja rozumiem. Co się tu stało? Rosjanie Warszawę obleją, w sensie Ros-, no ci wasale Moskwy. A ja tutaj siedzę sobie, o, zdobyłem Nowogród, ale fajnie. Tymczasem już pół Litwy padło. Tymczasem wojska litewskie oblegają Syberię. Porwalo. Znaczy to w sumie nie jest Syberia. Nieważne, okej, nikt tego nie słyszał. Zginął nasz czat doradca F w komentarzu. Warszawa dzielnie się broniła dwa dni, czy coś takiego. Fajnie. W ogóle kto wpadł na ten pomysł, żeby zrobić tak obrzydliwą flagę i skrzywdzić tak swój kraj? Tylko w Karelii mogli na to wpaść. O, czekajcie, jak ten fort padł, to ci są już odcięci? Chyba tak, nie? Ci są już jeszcze bardziej odklejoni od swojej stolicy niż ja od świata, nie? Chyba tak. No bo oni tędy nie mogą przejść. Z-, sprawdźmy to. Oni jeszcze generała nie mają X D. Nie, niestety uciekają. Nie obchodzą ich forty, oni i tak przechodzą. Essa. O, ty już w ogóle by spisował tutaj. A tu się bije nie wiadomo dokąd. Dobra, no to masz wszystko, co chcę, mam. Okej. Po co ja wziąłem Psków? No bo to jest centrum handlowe, no jednak tu też warto już mieć więcej handlu. Czekajcie. You can only upgrade a trade center in a state or in a trade company, ale przecież to jest state.
Czekajcie, jak kliknę tą misję, to mi się zwiększy, nie? A może to jest... A, i teraz już mogę polepszyć. Dobra, już niestety to naprawili, nie? No czekajcie. Nie. Ja dalej tu nie mogę upgrade'ować. Pomorze powstało. Jak ja dawno Pomorze nie widziałem. Pierwszy raz widzę, żeby jakaś misja wymagała mieć włączony edykt. Ale w sumie nie wszędzie. Nie wiem w sumie, czy jest sens zmniejszać autonomię w Laponii, no ale już to zróbmy. Nawet święty Mikołaj będzie podatki płacił. Ale jestem głupi. Przecież ja nie miałem tu wszystko skorowane, dlatego mi ryga. A ja zmarnowałem właśnie trzeciopoziomowy center handlu, który mogłem zrobić centrum handlu. Nie zwracajcie uwagi na moją gwarę. O, Sten Gustafsson! Dobra, wchodź mi na tron, jesteś lepszy. Dobra. To będzie już dość ciężka wojna. I chyba ostatnia z tego pierwszego jakby tej miniserii odcinka, nie wiem, to może będzie taka miniseria fajna. Znaczy fajna to już inna rzecz, no bo mnie to nic nie ma fajnego, ale miniseria będzie. Dobra, ale przedtem, przedtem oczywiście bierzemy to. Aha. Plus sto autonomii, no tak, no to to trzeba robić akurat kiedy... Dobra, no to to niech Skanyland dostanie dziesięć procent, a dostanę za darmo, to fajnie i takim zaraz to zmniejszę. O! Ja tak dostanę tego claima, dobra, fajnie. Jakbym ja był w tej armii duńskiej, to bym już się powoli zaczynał bać, kiedy trzydzieści dwa tysiące wkurzonych Szwedów dochodzi na twoją granicę. Co? Ja z regencją nie mogę wypowiadać wojen. Czy jestem głupi, czy głupszy? Przecież ja straciłem chyba to Casus Belli na Norwegię. O, o, o! Ducal Prussia powstała. To jest jakieś nowe. Kiedyś tego nie było taga. Ciekawe. Bo tutaj oni wojnę wygrali, a, a to zostało niepodległe X D. Jest zakon krzyżacki i Prusy książęce naraz. Dobra, jest tam Military Education Hookers. Hookers. Najważniejsze jest... Dobra, mamy, mamy na tron norweski wojnę. Essa! Essa, lecimy. Ojujuj, to już ciężka ta bitwa. Wycofaj się, wycofaj. Okej, czy jesteśmy zamknięci na Sielandzie? To może my jednak nie mamy takiej dominacji morskiej, jak mi się wydawało. I zaraz to stack wipe'a dostaję od dwudziestu tysięcy żołnierzy. czterdzieści statków! Wow. Cztery garelki stracone. Siedem straciłem w ciągu całej tej wojny. Ale Czechy gigantyczne! Ej, dawno takich nie miałem. Dobra, weźmiemy może politykę na Galer Combat Ability. Spróbujmy tutaj wbić się. Okej, jest. Dobra, i tutaj zostaw ile trzeba oblegać. Znaczy nie, zostaw w sumie jedenaście tysięcy ludzi, okej. Ty możesz się tu chować. O nie, o nie, it's a Trump. Oni nam już to zablokują. Ja wyjdź tu. A nie, nie zablokują, bo się dadzą zabić. Leć. Okej, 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 przejdziesz, przeszedłeś, dobra. Ej, my to możemy nawet wygrać tą bitwę. Dzięki temu Galer Combat Ability. To jeszcze posiłki dojdą, galerkowe nie, ale im też dojdą. Dobra, nie wygramy tego raczej.
Chociaż nie wiem, to jest bardzo wyrównana batalia. Chociaż nie, teraz to już w sumie nie jest, jak doszły posiłki. Chociaż oni toną na potęgę, ja też w sumie tonę na potęgę. To nie, wycofaj się na razie. No cóż, teraz to współczuję trochę tym Duńczykom. <laughs> Ile trwa ta bitwa? Dwa, dwa tiki? No, nieźle utonąłem w tej flocie. Dobra, przynajmniej możesz stąd wyjść. I co, i teraz czekanie po prostu, aż się zgodzisz na to, tak? No to fajnie. Świetna zabawa. Great success. Mamy kolejną reformę i ja bym szczerze stąd wziął... Um, State Maintenance nie. Szczerze to bym wziął to. O to. Tak, tak, to jest dużo lepsze. Ta dyplomatyczna jedna relacja może być bardzo ważna. Pierwszą reformę to oczywiście, w sensie, no wiecie, z tej, z tej, no zery to jest mniejsza agresywna. Teraz stoczmy tą bitwę. Mam już dość wymęczone statki. Kiedy zacznę tonąć, się zacznę też wycofywać. Dobra, dobra, na razie to oni toną. Mogę ja zaraz utonąć jednym statkiem, ale nie utonąłem. Dobra, dobra, oni teraz toną. Okej, wygraliśmy bitwę. Bo mi się już nudzi ta wojna i trochę pieniędzy tracę. <laughs> O, ale tu bitwa, nawet jej nie widziałem morskiej. Dobra, Essa Victoria, tylko dwa statki straciłem. <laughs> Dwa piękne galerki. Dwie w sumie, nie dwa. Co ja mówię? O, i tej bitwy jeszcze też nie widziałem. Nie wiem, ja nic nie widzę. A, sześćdziesiąt dziewięć już skoro. <laughs> No już siedemdziesiąt musieli mi żart rozwalić, głupi. A, przecież ja i tak stąd już wygrałem tą wojnę. Dobra, to dawaj Norwegię. I myślę, że tym świetnym akcentem skończyłem pierwszy odcinek. Czekaj, jeszcze tutaj mogę misję jakąś zrobić, nie? The Norwegian Crown, no, Norwegian, wiecie, o co chodzi. Aha, musi mieć pięćdziesiąt relacji, no to z tego jeszcze nie zrobię, żeby mieli Historical Friends. Nie rozumiem trochę tego. Jeszcze ostatnią rzecz. One of the following must be due. Sweden is not debit with any of the states. Jak debit with the states? No tylko może z burgersami. Ja nie mam długów u burgersów. Nie rozumiem trochę tej misji. A ona jest bardzo ważna, bo z niej chyba możemy dostać Restoration Union na Polskę i Litwę.